Makerspace to impreza dla maniaków nowych technologii. Można na niej zobaczyć urządzenia, które teraz są testowane i mało dostępne, ale w przyszłości ułatwią nam życie. Wydarzenie odbyło się z inicjatywy Geek Girls Carrots.
Można odwiedzić stoiska zaproszonych wystawców, zobaczyć roboty, drony, można zobaczyć drukarki 3D, można pójść z dziećmi do tekturowego miasta i umożliwić im zbudowanie budynków takich, jak sobie je wyobrażają, jakie chciałyby mieć. Można zobaczyć również różnego rodzaju eksperymenty chemiczne, różne rozwiązania związane z ekologią, a także lusterka dla motocyklistów, które się same dopasowują do pozycji osoby, która kieruje motorem.
Na zamkowych korytarzach swoje stanowiska miało ponad 30 wystawców. Dużym zainteresowaniem cieszyły się drukarki 3D, które pozwalają na wyprodukowanie gotowych obiektów. Sprawdziliśmy, na czym polega działanie tego urządzenia.
Działanie tej drukarki polega na przetapianiu tak naprawdę materiału, który mamy tutaj na szpuli, podawaniu przez silniczek krokowy do głowicy i nakładaniu warstwa po warstwie tak naprawdę tego filamentu, bo tak jest zwany ten materiał, poprzez zaprogramowany G-code, plik, który jest odczytywany przez drukarkę, no i w ten sposób warstwa po warstwie powstaje tak naprawdę wydruk.
Jakie rzeczy można wydrukować na drukarce 3D?
Tak naprawdę wszystko, co sobie zamarzymy. Naprawdę. Ogranicza nas tylko własna wyobraźnia.
Wiem, że powstały też drukarki, które wytwarzają czekoladę.
Z tego, co wiem, na rynku są one dostępne, z tym, że to jest bardzo, bardzo duża nisza, jeżeli chodzi o czekoladę, ale jak najbardziej nawet my testujemy druk z czekolady. To jest na takiej samej zasadzie tak naprawdę, co filamenty, z tym, że temperatura topnienia nie jest 220 stopni, tylko 39 bodajże, coś koło tego. Jest dokładnie taka sama zasada działania.
Jakich materiałów trzeba użyć, żeby cokolwiek wydrukować?
Plastik. My używamy biodegradowalnego plastiku, ale jesteśmy w stanie drukować z ABS-u, z kompozytu drewna, z kompozytu cegły, z kompozytu tak naprawdę ze wszystkiego, co jesteśmy w stanie otrzymać w postaci takiej żyłki. No i oczywiście przetopić w głowicy w temperaturze około 220-250 stopni.
Jaki jest koszt takiej drukarki?
Cena podstawowego urządzenia zaczyna się od 7000 brutto bez złotówki.
A to sprzęty, które stają się coraz bardziej popularne. Drony, czyli bezzałogowe statki latające, kojarzone są głównie z armią. Były wykorzystywane do trenowania oddziałów przeciwlotniczych jako latające cele. Obecnie mogą być używane do dostarczania przesyłek czy kręcenia produkcji filmowych.
Nie, dron może polecieć tak wysoko, jak daje możliwość sprzęt, czyli nawet kilka kilometrów. Niestety nie ma możliwości, żeby przepisowo to obejść, bo przepisy tego zabraniają. Normalnie rekreacyjnie, jeżeli chodzi o loty, maksymalnie do 150 metrów w terenie niezabudowanym.
Czyli są bezpieczne.
Można to tak nazwać.
A jakie jest niebezpieczeństwo?
Znaczy niebezpieczeństwo, jeżeli chodzi o upadek takiego drona, no albo nie wiem, chociażby wlecenie tym w jakąś osobę, to już niestety są Cięcia do kości, znaczy no zależy jakiej wielkości, na przykład takie małe można kupić za kilkaset złotych, 100 złotych, 50 złotych, różnie, zależy od gabarytów i firmy.
Jaka jest cena takiego drona?
Natomiast no, takie duże to można już nawet za 100 tysięcy zezbroić w pełnym, że tak powiem, komplecie i też można tym latać.
A jaka jest przyszłość dronów? Jak będą się rozwijały?
Znaczy myślę, że bardzo szybko i bardzo mocno zawojują rynek, bo mają bardzo duże możliwości, jeżeli chodzi i o kwestie techniczne, i o najróżniejsze, no, tak naprawdę od hobby po najróżniejsze sprawy, które rozwijają gospodarkę.
Zaskoczeniem dla zwiedzających była maszyna krocząca, sterowana przez tablet.
Maszyna krocząca, ponieważ w tym jest bardzo mało elektroniki, a wszystko jest oparte na mechanicznej zasadzie działania, to znaczy ruch obrotowy silników jest zamieniany na ruch kroczący nóg, można powiedzieć. To jest oparte na mechanizmie pana Theo Jansena, takiego Holendra, który buduje rzeźby kroczące rzeźby tego typu, które chodzą po plażach. Natomiast my w ramach Koła Naukowego Inżynierii Wirtualnej Projektowania potrzebowaliśmy jakiś projekt, który będzie prezentował nasze możliwości jako studentów, czyli musieliśmy stworzyć cały projekt od modelu wirtualnego w trójwymiarze przez wykonanie w całości w ramach Zakładu Inżynierii Wirtualnej, czyli frezowanie, drukowanie, aż po gotowy wyrób, tak jak właśnie tutaj stoi przed nami.
Do czego ten model może być używany?
Znaczy na tę chwilę jest to model promocyjny, jest w fazie rozwoju. Przede wszystkim chodziło o zaprezentowanie możliwości naszego zakładu, to znaczy frezowania na frezarce pięcioosiowej, projektowanie wirtualnego w programach kadowskich, no i przede wszystkim pracę naszego zespołu. Chodziło o to, żeby zgrać się w ramach naszego zespołu projektowego.
Urządzeniem, na które szczególnie mogą polować największe sieci handlowe, jest katalog interaktywny.
Oparty na naszym autorskim oprogramowaniu DB System, który pozwala na przejrzenie oferty na przykład sklepów odzieżowych. W tym przypadku przygotowaliśmy katalog dla firmy Rist Made in Warsaw i Showroom za pomocą gestów. Dodatkowo nasze oprogramowanie pozwala na zbieranie informacji o tym, co dzieje się przed ekranem, czyli kto podszedł i osoba w jakim wieku, jakiej płci, jakie emocje wzbudził wyświetlany content oraz jakie było zainteresowanie tej osoby, czyli ile czasu patrzyła na ekran, a ile czasu, powiedzmy, spędziła przed ekranem.
Jest zapotrzebowanie na taką tablicę?
Tak, generalnie działamy w branży digital signage, czyli wszelkich cyfrowych nośników, które nas otaczają, zarówno w centrach handlowych, muzeach, urzędach, jak i na ulicach miast. I potrzeba interakcji z klientem czy też z odbiorcą jest coraz większa, tak? Nie wystarczy już tylko wyświetlenie ruchomego kontentu, jakiegoś filmu, animacji, żeby przyciągnąć uwagę klienta. Trzeba go zainteresować czymś, powiedzmy, bardziej, tak? Może to być na przykład interfejs dotykowy, bezdotykowy. Możemy również integrować się ze smartfonami.
Przy użyciu technologii Beacon, po to, żeby na przykład sterować ekranem, czy przejrzeć zawartość, która się znajduje na danym ekranie za pomocą swojego smartfona.
Podczas imprezy nie zabrakło także doświadczeń fizycznych przeprowadzanych przez studentów Politechniki Poznańskiej.
Ja akurat zajmuję się działaniami z cieczą nienewtonowską. Tutaj na przykład działamy na nią falami dźwiękowymi, które powodują jakby wynik pozorny ruch. W wypadku, gdy odłączamy dźwięk, momentalnie to się rozpływa. Ciecz newtonowska ma właśnie tą właściwość, że pod wpływem zmiany siły, jaką na nie działamy, zmiany ciśnienia, zmienia swoją gęstość. Ona się wydaje płynna, ale jeśli ją weźmiemy, można spokojnie ją ugniatać jak ciasto. Puszczę i z powrotem się rozpływa. Naprawdę jej właściwości może nie są jakoś szczególnie przydatne w życiu codziennym, ale naprawdę fascynujące. Widzę, ile ludzi tutaj przychodzi, jak im się to podoba, jak są zdziwieni tym, że to jest tylko mąka ziemniaczana z wodą.
A skąd takie zainteresowanie?
Związane z naszymi studiami. Jesteśmy kołem naukowym inżynierii środowiska z Politechniki Poznańskiej. Staramy się właśnie ludziom przekazać to wszystko, co wiemy o wodzie, o płynach, o ich właściwościach.
W wydarzeniu wzięło udział łącznie około 600 osób. Zainteresowani mogli także posłuchać trzech wykładów o nowych technologiach prowadzonych przez zaproszonych gości. Impreza Makerspace w Centrum Kultury Zamek odbyła się po raz drugi. Zamiast sprzedaży biletów zbierano przysmaki dla zwierzaków ze schroniska w Przyborówku.